Elo, co tam? Dzisiaj jesteśmy sobie na y, Escape the Future. Chyba, nie wiem. Dobra, gdzie my to idziemy? Ej, duży ten pan. I się tam widzę, że się drą. Yy, dobra, więc tutaj trzeba zrobić tak o, bum, bum, dobra. To jest chyba w miarę łatwe. Tak, to jest chyba w miarę łatwe. To, yy, dobra, tutaj trzeba przejść. Co to jest? Ej, nie wiem, co to jest. To jest na pewno tam coś woda, ale co to jest? Nie, może jakieś zęby? Co? Nie wiem. Nie, nie mam pojęcia. Napiszcie mi w komentarzu, co to jest. To może będę wiedział. Dobra, tutaj sobie... Znów nie wiem, co to jest. O co chodzi? O co chodzi? Nie, może to są jakieś... Nie, tam są paczki. Nie wiem, co to jest. Ym, no dobrze. To jest mięsko. Aha, bam, nie mogę tego dotykać. O nie, co ja tego dotknąłem, czy jak? Czy jak? Dobra. Dobra, zrobiłem to. Mhm, dobra. Idziemy sobie dalej. Co my tutaj mamy? Aha, takie... Yy, nie wiem, co to jest. O, słońce tam jest. Ej, co to jest tam na górze? Aha, dobra. I chyba magazyn. Dobra. Idziemy dalej. Kiełbasa. Kiełbasa. Kiełbasenka. A dobra, wszedłem po tym. Nie wiem, to jest jakiś dywan. Co to w ogóle jest? Różowe jakieś. O co chodzi? Mm, dobrze. Ej, albo to są parówki, albo to są kiełbaski. Bo... Aha. No dobra. O nie, to jak wejdziesz w to, ja myślałem, że tylko jak się skasuje. Dobra. Prze... A. Dobra. Znów. Nie. Dobra, mamy to, mamy to. To aż takie mm, łatwe to nie było. Dobra, tutaj tam yy, dogonimy ją. Chyba. O nie, nie dogonimy jej. Oby. Znaczy jakby chciałbym ją dogonić. O nie, ona tam przechodzi. Nie. Cheaterka, cheaterka po prostu. No nie. Ej, to jest akurat y, trudne. Znaczy, jakby dla mnie.
Mm. Dobra, mamy to, mamy to, mamy. Yy, może ją jeszcze przegonię? Hej. Nie, ona to przechodzi. Ona to przechodzi. Po prostu ona to przeszła. Jak tak można? Jak tak można? Jeszcze jest za długo do tego. Dobra, teraz to przechodzę. Teraz to po prostu przechodzę. Boom. Ej, jakby nie jestem za dobry w parkurach. Ona jest chyba dobra. No nie, co ja zrobiłem? Po co akurat tam skoczyłem? On jest tam gdzieś na górze. Mm, dobra. Aha, ja sobie na pewno ja sobie starczył. Yy, więc nie liczcie na to, że o co chodzi? Coś się zbugowało. Dobra. O, jesteśmy. Aha, jest tutaj. Co, co chodzi? Yy, co, co? Aha. Mam tego nie dotknąć, czy co zrobić? Dobra, mamy to. Dobra ona jest, o co chodzi? Nie! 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 Come on! Come on! No nie, ej, to jest trudne. Trudne. Naprawdę to jest trudne. Dobra. No co? To mi nie przycięło, no. Cheaterstwo. Cheaterstwo. Mhm. Nie! Nie! <laughs> Dobra ona jest, jestem za to słaby. To jest trudne. No! Nie było tamtego. Nie było tamtego. O co chodzi? Hej. Hej. No znów tego tam nie było. Ten tryb jest jakiś zlagowany. Ten escape. Widzicie? Znaczy teraz to choć dotknąłem, ale wcześniej było, wiecie jak.
Co? No nie było! Sami potwierdzicie. No jak, o co chodzi? O co chodzi? Dobra, lecimy. Co ja zrobiłem? Skoku naprawdę nie nacisnąłem. Jak ona to w ogóle zrobiła? No cheaterka po prostu. Mam to. Jest. Aha, ona Chyba nie może tego przejść. To jest trudne. Czy ona to naprawdę przychodzi? Nie. O! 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 To na to można wchodzić? Nie! Źle skoczyłem. Nie, ona to teraz przeszła. No nie. Kurczę. Kurczę. No ona teraz przeszła najgorzej. Kurczę. Dobra, przechodzimy. Mamy to. Coś mi zlagowało, bo powinienem umrzeć. Ez. Jakby, yy, nie wiem, co tutaj się stało, ale próbuję ją dogonić. Dobra. Aha. Co? Ja tego nie dotknąłem, no. Come on. Mhm. Dobra, ona też umarła. Przejdziemy to pierwsze. Ej, czy ją dogonimy? A! Serio? To się tak ciągnie? Ej, to ja mogę umrzeć. Dobra. Jest, jesteśmy. Halo? Halo? Dobra. Hm. Dobra, czarny ekran był. Ło, języczek. Uwielbiam te po prostu spadanie, bo tak się spada na buzie. Jest tak fajnie.
O, ja, jak ja mam tutaj to? Nie da się, nie da się. Po prostu się nie da. Dobra, chodźmy. Y. Y, mm, bum, bum. Na jabłuszko, jabłuszko. Aha, dobra, bo tu skoku nie, nie trzeba było naciskać. Dobra. A. Ej, no. Ej, tam był samo skok, ja nie, nic nie zrobiłem. Jakby. Dobra, to jest w miarę łatwe. Dobra. Znaczy to ciema, na, na, jakby chci-, znam na to taką taktykę, ale to nie jest aż tak, bo to musi być na takim samym poziomie jak to, a to jest troszeczkę niżej. Właśnie. Dobra, mamy to. Co? Ile tego? Jakby to pewnie będzie znów to samo, prawda? Ej, jakby na bank tak będzie, zawsze tak jest. Ej, jak się pomylę... Tak, pomyliłem się. Serio. Ej, myślałem, że będzie tak samo, ale chyba inaczej to zrobili. Wow. Teraz to nie będzie środkowe. Oczywiście, że nie. Pewnie będzie to... Nie, dobra, nie. Ja wiem, jaka to jest chyba na to taktyka. Dobrze, czyli może to, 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 nie. Może środkowy. To, to, jeszcze serio. Nie no. Najlepsze po prostu. Pięć godzin będę na tym siedział. Dobra, czyli to jeszcze raz. Teraz proszę, aby było środkowe. No nie, ani środkowego. Będzie tamte. Dum, dum, dum. Dum, dum, dum. A jeszcze dum, dum, dum. Dum, dum, dum. Oj, miałem rację. Wow. Czy ja to zlaj... Nie, dobra, myślałem, że już to zlajfakowałem. Jakby. Znalazłem na to trika, ale to trzeba tak o bum, bum, bum. Hej. E... Co się tutaj stało? Ja nie trafiłem, czy przez to po prostu przeleciałem? Hej, no już to nie działa, o co chodzi? O co chodzi? Dobra.
Chyba mi się to nie uda. Jest! Dobra, Ez. Co to? Co to jest? Co? Mam takie coś zrobić? Wiesz, to za trudne, za trudne. No za trudne to jest. Hej! Znaczy, może dla mnie. Ja nie mam czasu nic robić. Ej, czekaj, bo chyba znam na to taktykę. Nie wiem, czy ona jest dobra. O! <laughs> Ale to chyba nie działa. Trzeba zrobić takie coś. No nie, ale teraz zrobię najgorszą rzecz, jakbym tam był. Dobra, może normalnie. Nie, normalnie po prostu to jest za trudne. Normalnie za trudne. No, to jest po prostu za trudne. Nie, za trudne. No, widzicie, jestem tak przyzwyczajony do tego, że będzie tum, dum, dum. Nie, a już byłem na tym. O, oh my god. Czy już umiem przechodzić te dwa? Dobra. Teraz spróbujmy. Prawie było. Ej, prawie było. No nie zaprzeczycie. Prawie było. To jest naprawdę trudne. Naprawdę to jest trudne. Ja to tak się... Jakbym zrobił takie coś? Nie, dobra, tak się nie da. Dobra, bez kombinowania teraz. Robię to właściwie. No, ja nie zdążę tego zrobić. Naprawdę. Jest! Co? Nie! Ej, ja to przeszedłem. Nie wiem, czemu mnie tak zahaczyło. No jest, o. W końcu to przeszedłem. Ura. W końcu. I co?
A jak ja mam to niby zrobić? Roblox. Dobrze, że przeszedłem do tego kolejnego stage'a, bo jakby bym zakończył odcinek. Dobra, mamy to. Po drabinie. A my już z tej krowy, aha, wyszliśmy. Tylną. Dobra. Ło, ty na tym siedzisz. Bug, bugnąłem się. Ło, to było zrobione z jakichś krzeseł. No, ja mogę sobie tak posiedzieć bardzo ładnie. Dobra, mamy to, mamy. Ciekawe, na którym jestem stage'u. Kiedy będzie koniec. A! Dobra, skoczyłem, udało mi się. Hmm. Mamy to, mamy, mamy, dobra. Aha, już wiem, o co tutaj chodzi. Jakby mogę po tym iść, to mnie nie zabije, ale jakby... Czy, a jak... Dobra, nie testujmy tego. Się może źle dla nas skończyć. Bum! O, jest! Jest! O nie. Nie, nie, bardzo nie lubię takiego czegoś. Dobra, jest! Hurra! Idziemy dalej. Idziemy dalej. No to, aha, to jest krew, tak? Jakby wygląda jak czerwona woda, ale okej. Mhm, dobrze. Mhm. Co to? To jest tako po prostu? No co ma tutaj zrobić? Aha, bo... Ale że... Będę tak robił, to może... Um, bum. Ok. Juhu, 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 juhu. A dobrze, że to... Dobra, chyba jeszcze ją musimy prześcignąć. Po świnkach skaczemy. Aha, bo tutaj są jakieś dwie dziewczyny. To jest trudne. Serio. A ja dziwnie jadę. No. Jejuś, ale wolno w ogóle skaczę. Jak ona tam skoczyła? Nierealne.
Mam to. Co ja zrobiłem? Ej, to mi samo skoczyło. Ja po prostu nie trzymałem na tym palca. Dobra, jedziemy. Nie. Ja, ale było blisko. A. Ale będzie San Francisco. Trudne to jest. Ej, czemu nie mogło być checkpoint tutaj? O, na przykład gdzieś. Dobra, ona se wyleciała, widzę. Dobra, robimy to teraz, robimy. Czy ja powiedziałem teraz? Co oni tutaj piszą? No. Dobra, jedziemy tak. Halo? Mm, mm, mm. Czy one to przejdą, te dziewczyny? Jakby one są chyba koleżankami, bo się nazywają podobnie. Serio? Ona to robi? Ale że ona to robi? Ale że ja to robię? Ale że ja to robię? Co zrobiłem? Nie! A było tak blisko, wy to widzieliście. Nie, nie, nie. Na spokojnie. Na spokojnie. Powiem wam, ja wam zrobię urywkę, a później sobie to dokończymy, bo ja po prostu nie mogę. Dobra, to widzimy się za... Elo, jakoś to zrobiłem. Trochę mi poszło. Aha, to jest koniec jakby. Dobra, no to subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się w następnym odcinku jutro na kanale. To cześć!